Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
I wanna go there someday. I know we're going somewhere into the danger zone. It all points right to that. I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. Day. I wanna go there someday.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witamy się z Wami z Focus Park w Zielonej Górze. <laughs> I musimy powiedzieć, że jesteśmy bardzo, bardzo zdziwieni, jak wiele sklepów jest pozamykanych. O, Duka.
Co to jest?
To są wyroby do domu. Pójdziemy zobaczyć, jak wiele sklepów jest pozamykanych.
No chodź.
Jesteśmy po prostu w wielkim, wielkim szoku.
Nie jest aż tak dużo pozamykanych, ale strefa do jedzenia jest zamknięta.
Jest dużo. Jest bardzo dużo. W ogóle muzyki nie ma.
Nie. Za X nie zapłaci.
To jest dziwne. Za X nie zapłacili. Byliśmy sobie zobaczyć w Duce, co jest, no bo ja teraz mam obsesję na punkcie rzeczy do kuchni. Przepiękne rzeczy, no ale...
Chcesz sobie wyczyścić budki?
Co? Butki czy sobie chcę wyczyścić?
No.
Ja mam czyste buty, o co ci chodzi? Ha?
O nic.
No to nie zrozumiałam ciebie. O co ci chodzi?
No bo jest czyściocha do butów była.
Aha.
Na pieszo 6 minut.
No to pójdziemy pieszo, czy nie?
Tak.
I idziemy gdzieś na śniadanie i znaleźliśmy knajpę.
Tam jest wyjście.
Jak to się nazywa?
Naturalnie wyhodowane.
Naturalnie wyhodowane. I ma bardzo dobre opinie i ma piękne zdjęcia, także zobaczymy, co tam jest dobrego. Ponoć bardzo dobre śniadania. Już mam nadzieję, że faktycznie dobre śniadania. I moi drodzy, dzisiaj już jest wtorek, a w czwartek mamy wesele!
Jej!
Jej! Tutaj można wyjść? Można. W czwartek mamy wesele i powiem wam, że zarówno mój tato, jak i ja nie śpimy po nocach. Centralnie nie śpimy po nocach, tak to przeżywamy.
Rozwód.
Rozwód, dobra. Tak to strasznie przeżywamy, że normalnie szok.
Mój tato powiedział, że traci wnuka. <laughs> Że się czuje, jakby tracił wnuka. Normalne, że nie straci. Bo wszyscy Małgosię bardzo doceniamy i kochamy. Ale wiecie, to jest takie dziwne uczucie. Ale ładnie. Jednak
Tutaj pizzeria, no tu jest pizzeria.
w Polsce jest dużo, dużo ładniej niż u nas, co? Jeśli chodzi czyściej i jeśli chodzi o restaurację, wybór jest dużo lepszy.
Tak, czyściej.
Jeśli chodzi o hotele, to też właśnie Ania do mnie napisała ostatnio, że no standardy są zupełnie inne, nie?
Tak.
Tylko z drugiej strony też nie byliśmy w jakimś takim ekstra mocno drogim hotelu w Anglii, także tu też może byśmy się zdziwili. Niestety wyhodowane mi nie odpowiadało, bo wszystko co było, było tam gotowe, nic nie robili na miejscu. Także idziemy dalej. Jesteśmy obecnie na deptaku w Zielonej Górze, który jest przepiękny, co?
Jest ładnie.
Uwielbiam ten deptak, naprawdę, jest po prostu przepiękny.
Ciekawe, czy jest restauracja.
W hołdzie dzieciom wszystkich wojen, powstań i zrywów narodowych.
I know we're going somewhere into the danger zone.
Aż się wzruszyłam.
Ideał sięgnął bruku.
It all points right to
Co ty robisz?
Sięgam bruku.
Chodzimy i szukamy, szukamy i dalej nic nie znaleźliśmy do jedzenia. Także Radosław coś nowego wynalazł. Zobaczymy. Bardzo dużo tutaj jest takich figur. Widzisz? Tutaj kolejna jakaś święta. Chciałabym też zobaczyć, co to jest. Mai Tai. O, my byliśmy w tym Mai Tai kiedyś, pamiętasz?
Nie.
No, bo tam gdzieś było kino stare?
Tam jest?
To tu?
Nie wiem, dobra. Chcesz iść do Majta i zobaczyć?
No, my byliśmy w tym. Byliśmy na 100%. A święty Urban, patron Zielonej Góry. Ale ładna to jest, podoba mi się.
Self aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. Day.
Moi drodzy, w Zielonej Górze zdecydowanie na śniadanie i z tego, co widziałam po zdjęciach, szczerze polecić możemy Klimat Bistro. Przepyszne jedzonko, nie?
Tak.
Przepyszne jedzonko.
Na ulicy Reja, tam gdzie złapali złodzieja. Niedaleko sądu.
Niedaleko sądu, fajna młoda ekipa, pyszne jedzonko. Dobra, idziemy już?
Idziemy już tam. A tu jest obok warzywniak.
O, a tu jest coś innego.
Ale zamknięty.
O, zamknięte, a wegetariańska jakaś knajpa. Oj, bardzo pozamykana, widzisz?
Odpoczywa.
Wegarnik.
Ale są zamknięci zupełnie.
No.
Może są na holidayu. O, zobacz, Boże, ale roślinek zostawili dużo.
Jeśli co?
Roślinki.
Ktoś na pewno podlewa.
Popadają. Zobaczcie, jaki ładny balkonik, tarasik. Ktoś ma balkonik, patrzcie. Lampeczki też. Pewnie w nocy jest klimat. Przepięknie. Super, co? O, coś mi się tu narobiło. Przepięknie to wygląda. No i przebyliśmy z Radosławem znowu nad nasz piękny lubski zalew. Boże, uwielbiam tutaj to miejsce. Tutaj w ogóle mieliśmy naszą sesję ślubną też na tym mostku. I gdzieś tutaj w okolicach. Pięknie, co?
This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin.
No, moi drodzy, jesteśmy, dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy na miejscu, gdzie mój bratanek będzie się żenił i nie wiem, gdzie mamy iść zbytnio, ale wygląda bajecznie z tego, co byliśmy. Były koniki, alpaki.
Jest, Amadeusza auto stoi.
Tutaj są. Dobra, idziemy. Przepiękne miejsce, ogólnie to ceremonia będzie, jak widać, w plenerze. Tutaj już pan młody czeka.
Stary.
<laughs> Super, te kwiatki ładne. Kwiatki do butonierki też, zobaczcie, jakie ładne. W tym samym kolorze. I Radio jakby normalnie wiedział, zobaczcie, ma takie spodnie w tym samym kolorze. <laughs> Normalnie jakby wiedział, jaki będzie temat przewodni, kolor przewodni.
Spodnie kupione w ostatniej sekundzie, bo tamte były za bufiaste, jak to moja żona nazwała. A te są mniej bufiaste, jak to moja żona nazwała.
To są bardzo ładne, w tych bardzo ładnie wyglądasz.
Bardzo ładnie, pasuje mi do oczu.
Tak.
Girl, you should wear a name tag.
Proszę, babcia. Babcia nie chce? To ktoś zje. Proszę.
Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head.
Chodź. No, czas odlotu, moi drodzy. I chyba płakałam jak nigdy.
Jak zawsze.
Nie, aż tak to jeszcze nie płakałam, no ale
Jak to?
No ale tak, wszystko na granicy sprawdzone.
Chyba nie trzeba pochodzić.
Zajmuje to około 10 minut. Nam zajęło ekstra 10 minut, bo wiecie, sprawdzają testy antygenowe, wystarczyły, także 120 zł przynajmniej w Lubsku jest koszt.
Tylko że jak lecicie do Irlandii, nie północnej, tylko Irlandii, to musicie mieć PCR, czyli koszt 500 zł za taki test.
To musicie mieć też PCR. 5 stówek, no, ale ten nasz 120, także tyle dobrego. A, tutaj karta pokładowa, także zaraz się zobaczymy.
Something to save us. Close, but we're strangers. Feel like we're far apart. I'm stripping down new. I'm stripping down new. I'm stripping down new. This is not what we should be. Thought you get the best of me.
No i 30 stopni o 10 rano zamieniamy na nie wiem stopni i deszczyk. Otwieramy, otwieramy.
Dzień dobry.
I kto nas wita? Kto nas tutaj wita? Co to taki bez entuzjazmu witanie?
No na Ligi szuka.
Obraziłam się na was?
Cześć. Cześć, Linka. Cześć, mordo. Cześć. Co, pająk? Dawaj. Dawaj, pająk.
A, taki mały. Cześć, perełko. Ktoś tu spał. Ktoś tu spał. Kto tu spał? Kto jest obrażonym psem?
Aha. Chodź na.
Nie, jest obrażona. Cześć, perełko.
Cześć.
O, nasza kuchnia piękna.
Cześć, mordo. Cześć. Dobra, misia. Dobra, dobra.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.